Zastanawialiście się, dlaczego nasze, nasze właśnie pieski, Kacper i Maciuś, mają zupełnie inne głosy.
Cześć widzowie!
Po prostu na, na początku na przykład pierwszego filmu był taki głos Kacpra.
Wyniosłeś śmieci?
Nie?
Śmierdzi.
O tak.
No dobra, już się załadował. No.
Potem na przykład był tak.
Cześć, jestem Kacper.
I tak samo było z Maciusiem. Jego pierwszy film taki.
Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Taki głos. A na przykład ten z hot dogiem jego film.
Cześć widzowie, dzisiaj będziemy zjadać hot doga.
Wszystko jest wytłumaczone nie tylko tym, że czasami są tutaj duże błędy, ale też tutaj to wytłumaczy ten piesek, Maciuś.
To mój ulubiony kebab, bo ma dodatkowe dwa listki sałaty.
Słuchajcie do końca.
Przepraszam, pomyliłem się, miałem powiedzieć przed kamerą. Dodatkowy. Powiedziałem coś śmiesznego innego. Proszę, nie dawajcie złych komentarzy, w końcu jestem tylko twórcą treści wygenerowanym przez A I.
Słyszeliście? A I. Czyli to dlatego właśnie cały czas mają inne głosy. Ale możemy to naprawić. Wystarczy, że będę mówić, jaki chcę głos. Wy możecie napisać w komentarzach, czy chcecie piskliwy, poważny, czy może zwykły.
Cześć widzowie, dzisiaj będziemy próbować McDonald's. Bardzo dobra frytka, ale nie lubię zamiast frytek.
Ten jest na przykład taki dziewczęcy trochę.
Dobry hamburger, najlepszy hamburger, jakiego kiedykolwiek. Cześć widzowie, dzisiaj będziemy próbować McDonald's. Bardzo dobra.
Nie wiem dlaczego.
Cześć widzowie, dzisiaj będziemy...
Tak przypomina mi dziewczęcy głos. Więc słuchajcie, jeśli chcecie, to naszym gangu, tym właśnie y, Pomeranian Team, bo właśnie napisałem y, w taki, pod jed-, takim jednym filmem napisałem właśnie wiadomość, że może zrobić taki gang.
Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft.
Nie, to nie było tutaj.
Jak widzicie, nie ma zbyt dużo
Gdzieś indziej właśnie. Gdzieś indziej tutaj właśnie napisałem, że będzie nasz własny Pomeranian Team.
Widzowie, dzisiaj znowu gramy w Minecrafta. Niestety moje pieski zginęły.
To nie.
Tego wam nie pokazałem, bo gdy nie planowałem.
To akurat jest smutne, gdy właśnie twoje pieski giną, niestety. Na pewno gdzieś musi być ten komen-, musi być jakiś... A, może to gdzieś na, jak-, na jakimś shortsie. Słuchajcie, m-, może nie będziemy szukać, ale ja wam mówię, na naszym Pomeranian Team właśnie... Yy, Czy co? Zapomniałam, co miałam powiedzieć. A, możecie napisać naszym Pomeranian Team właśnie, że jaki głos musi być. Jaki głos? Bo my mamy Pomeranian Team i właśnie, no, no, właśnie odpisałem jakiemuś tam mojemu subskrybentowi właśnie, że możemy zrobić Pomeranian Team. No i już się nasz Pomeranian Team zaczął, bo tutaj właśnie powiedziałam na tym komentarzu, że na, właśnie powiedziałam na tym komentarzu, że mogę y, odpisywać, y, czy dobry będzie to film i po prostu będę wybierać najlepszy film.
Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft. Widzowie,
I właśnie zaczął się nasz Pomeranian Team. Tutaj właśnie ktoś dał pomysł na film, a tak miał wyglądać nasz Pomeranian Team. Pomysły i pomysły i pomysły. I ja tak odpisałem. Widzicie na dole. Od Pomeranian Maciuś. Prosto. I no więc, co miałam powiedzieć? Yy, tak, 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 tak. Czyli, że yy, teraz będziecie mogli napisać, jaki głos mo- może być, jaki głos będzie najbardziej pasować do dwóch piesków. I wybiorę najfajniejszy. Potem ta opcja się skończy, więc korzystajcie z niej. Skończy się w nowym roku, takim dwa tysiące dwudziestym siódmym. Wtedy się skończy. Korzystajcie. To długi czas. Jeszcze dużo mamy do tego roku. Bo ja tak w ogóle czę- często nie, nie wiem, co wybrać, więc dlatego tak długo to będzie trwać. Więc już wiecie, dlaczego pieski mają zmieniony głos. Więc pa pa!